pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, hopsa. dwieście. Prawy pięć, nie ciąć. Prawy pięć, nie ciąć. Prawy pięć, do lewy trzy. Lewy trzy, lekko ciąć. sto. Prawy trzy, nie ciąć. Prawy trzy, nie ciąć. sto. Lewy dwa. Lewy dwa. Uwagą. dwieście. Szykana od prawej, przy prawej. Lekko ciąć. Tak jest, lekko ciąć. Przy prawej, przy prawej, przy prawej. pięćdziesiąt. Prawy trzy, trzymaj lewej. sto. Prawy cztery. Prawy cztery. Do szykany od prawej. Okej, okej. Od lewej, szykana, prosto. Hamuj lewy trzy, lewy trzy. Do prawej. Dno przez bramę, prosto. Opony od prawej. Za piachem ustaw do prawej, lewy trzy. Ustaw do prawej, lewy trzy, hamuj. Powietrza już nie ma.
Nie mają?
Lewy trzy, prawy cztery, do lewy cztery. Prawy cztery. pięćdziesiąt, lewy dwa, hamuj. Prawy nawrót. Lewy sześć. Do prawy sześć długi. sto. Prawy trzy przez bramę. Trzymaj prawej. Prawy trzy, hamuj. Do prawej, do prawej. Syf. Z pięćdziesiąt. Prawy cztery długi. Trzymaj prawej.
Prawy długi, prawy długi. Do lewy cztery wąsko. sto. Lewy cztery, do prawy cztery. Lewy cztery, do prawy cztery. Ciąć lekko. Lewy pięć. Tuż opon. Nie ma powietrza już. Lewy trzy hamuj. Do lewy cztery. Lewy cztery. Prawy trzy. Do lewy dwa. Meta. Stop. Mamy powietrze?
Ale tablicy nie ma.
Wiemy, tam zgubiliśmy na tym. Dwa razy ta, ta. Weź wyłącz. A równość powietrza mniej więcej dużo?